Środa to dzień, kiedy po raz pierwszy w tygodniu zdajemy sobie sprawę, że gramy rolę. No, w zasadzie nie zawsze sobie <laughs> zdajemy z tego sprawę, ale możemy sobie zdać z tego sprawę, że gramy rolę w tym spektaklu tygodniowym, bo już umiemy rozróżniać rzeczy, umiemy, zauważamy relacje, wiemy, że ktoś jest starszy, ktoś jest młodszy i jest jakiś układ sił. We wtorek to postrzegamy i w środę jesteśmy zaproszeni do odegrania roli w sztuce, w epizodzie albo w jakimś tam fragmencie większej gry. Czyli w jakiej sztuce niby gramy? Miłoszku, w jakiej ty sztuce grasz? Siedmiolatek już sobie zdaje sprawę, że gra w jakiejś sztuce. No gra w sztuce pod tytułem Mama, tata i dziecko. Pod tytułem Dom. Prawda? Najprostsza forma. Ty też grasz, dokładnie. Ty grasz jeszcze młodszego brata. I jak już są bracia, to jeden jest młodszy, drugi jest starszy. Jak to bliźniaki, to akurat nie są, jeden nie ma różnicy wieku. I to też jest pewna gra. Jak jest córka, też troszkę inaczej, ale generalnie gra dotyczy podstawowej konfiguracji. Oczywiście ta konfiguracja mogła być szersza, tak? Mogła być jeszcze babcia, dziadek. Masz babcię i dziadka, prawda? I drugą babcię. I już nie masz jednego dziadka. Gdy urodziłeś, to już nie miałeś dziadka. A mógłbyś mieć jeszcze pradziadków. I mógłbyś mieć jeszcze wujków. No masz wujka, a wujek mógłby mieć jeszcze swoje dzieci. No i prawie ma, prawda? No i tak dalej. Czyli grałbyś przedstawiciela, członka rodziny. I jakby ktoś zapytał się ciebie, czyj ty jesteś, to byś wiedział, że ty jesteś tych właśnie, z tej rodziny. Bo grasz tam rolę. I w zasadzie każdy z nas to przeżywa. No czasami zdarzają się pewne perypetie i człowiek, no, raz, że nie ma tych pradziadków, dziadków, dwa, że i ojciec gdzieś może dalej niż bliżej i różne inne tam historie mogą się zdarzyć. No i wtedy ta rola jest bardziej skomplikowana. Po czym w wieku 7 lat najczęściej, czasami to jeszcze wcześniej się zdarza, że człowiek odgrywa rolę w przedszkolu albo jeszcze w żłobku. <clears throat> A potem idzie do szkoły i zaczyna odgrywać rolę społeczną. Staje się uczniem, po czym staje się uczniem kolejnej szkoły. A jak się staje uczniem, to się staje mniej, ta rodzinna rola ma mniejsze znaczenie. No bo jeżeli dzieciak chodzi 5-6 godzin do szkoły podstawowej, prawda, to te 5-6 godzin, czy 8 czasem, nie jest z rodzicami, nie jest z dziadkami, pradziadkami, zatem jest członkiem roli układu pewnego społecznego. Dochodzą do tego media, bo nawet jak w domu siedzisz, gapisz się w te YouTuby, twoja rola staje się bardziej skomplikowana, prawda? No właśnie. I masz tutaj pewne zajęcia, masz swoje sprawy. Okazuje się, że twoja rola wymaga, żebyś ty był kreatywny, żebyś ty się nad czymś tam zastanawiał dodatkowo, sam coś robił, nie tylko z ojcem, z dziadkiem, pradziadkiem, tylko sam coś tutaj kombinował na podstawie innych tak zwanych opiekunów, inspiratorów i na podstawie tych, którzy podrzucają ci pewne idee, które ty będziesz doświadczał. Na przykład rowerek ktoś ci podrzucił i ty jeździsz tym rowerkiem, doświadczasz. Niekoniecznie ojciec musiał ci rowerek podrzucić, ale nawet jak ojciec, no to podrzucił ci jakąś cudzą ideę, której kiedyś też skorzystał, bo jak był mały, też jeździł rowerkiem i uznał, że to fajna idea. No więc jeździsz rowerkiem i tak dalej. Jak już dorastasz bardziej, to tak się wczuwasz w tą rolę swoją, społeczną i teraz w zależności od tego, jaki kto ma temperament, to jest bardzo mocno zaangażowany we wszystkie aspekty roli swojej, ról, bo czasami zmienia tę rolę, raz jest jak w pracy już jest, to ma i trochę inną rolę, w szkole trochę inną, idzie na imprezę, to jeszcze inną, prawda, na ustawkę z kibicami jeszcze inną i w ten sposób się angażuje do kolejnych, coraz bardziej wymagających, odpowiedzialnych czasem, a czasem mniej ról budowniczych albo destrukcyjnych. Niektórzy stają się przestępcami, inni stają się budowniczymi, stroicielami i stroją systemy, układy, starają się pomagać innym albo szkodzić innym w ramach swojej roli, swoich pragnień, tak? Bo rola jest nagradzana, każda rola, każdy aktor jest wynagradzany za swoje zaangażowanie. Dostaje gażę. I ta gaża to jest w normalnym teatrze, to są pieniążki, a w teatrze życia to jest karma. A jak masz karmę, no to masz pełny brzuszek, tak? Dobrze mówię, chłopczyki? Aha, no. Dają mi się te potwierdzenia, a ci, którzy tam słuchają tego w środkach masowego przekazu, czy indywidualnego, to też mogą potwierdzać. Czym mogą potwierdzać? Lajkiem i subskrypcją. Ha, ha, ha. Myślałem, że nigdy tego nie powiem. Ale trzeba wam to mówić, bo wygracie tą rolę po prostu. I jak wam ten podpowiadacz, jak on tam się nazywa, w teatrze nie podpowie, to wy nie wiecie, że to trzeba w tą rolę wejść i zaznaczyć te elementy. Tak, bo Niestety, ale te role, które gracie, szczególnie jak jesteście na początku tej drogi, a na początku drogi to są te osoby, które się wcielają początkowo, te istoty w zasadzie, te dusze, te części tego jedynego organizmu, którym jesteśmy, jedynego umysłu, który tak naprawdę to wszystko sobie wymyśla. Jesteście tymi częściami, które to wcielają się w życie człowieka po raz pierwszy, drugi, setny i wtedy jeszcze jesteście tak zwaną młodą duszą. I jak to przystało na młodego, zaangażowanego aktora, tak się wczuwacie w rolę, że nawet za słabą nagrodę potraficie grać z zaangażowaniem. Dobrze, zatem kończymy na dzisiaj i pomyślmy o swoich rolach, szczególnie ci, którzy już zauważają, że sceny się powtarzają, że sytuacje się powtarzają, a to znaczy, że trzeba by przechodzić z jednej roli w inną rolę, bo aktor, który gra ciągle tą samą rolę, to jest jak stół na scenie. On ciągle gra rolę stołu. I nie mówię, że to jest zła rola, bo też potrzebna, ale jeśli czujesz, że już stół to trochę za mało dla ciebie, to przestaw się na kieliszek. Wtedy z ciebie będzie można się napić. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Tak, teraz dogramy jeszcze nasz spacer, żebyś, miły aktorze, wiedział, że wszyscy tutaj gramy. Ja też tutaj gram pewną rolę i żebym mógł dobrze grać tą rolę, to mi jesteś potrzebny, widzisz, żebyś ty słuchał, co tutaj aktor w roli nauczyciela opowiada, w roli tego, który zauważa, bo widzisz, jak się już długo gra, jak się długo gra w tej grze, w tym teatrze, to człowiek dochodzi do takiego momentu, kiedy wie, o co chodzi i kiedy dobrze słyszy reżysera, a w którymś momencie reżyser już nie jest potrzebny i mówi: wiesz co, no to ja już poprowadzę tą dalej, tą narrację i przygotuję tutaj tych naszych aktorów do No, do tego, żeby sami stali się reżyserami, żeby stali się mistrzami, świadomymi układaczami ról, scenografami, właściwie scenopisarzami, autorami wydarzeń. I do tego celu potrzebne jest pewne szkolenie, przeszkolenie. I to przeszkolenie się odbywa też w formie takiego spektaklu. Te przeszkolenia odbywają się w ashramach, na różnych kursach, na różnych retreatach. Najczęściej są troszeczkę, nie troszeczkę, prowadzą je często trenerzy, którzy bardzo też rozumieją, co robią. Ale to też nie jest istotne, bo to jest tak jak, no wiesz, zagrać prostą rolę. Prostą. To tak jak mówiliśmy o stole. Stół, żeby zagrać stół, to nie trzeba dużej fantazji, żeby kogoś nauczyć, jak grać rolę stołu, prawda? I tak samo jak zagrać rolę wchodzącego i wychodzącego, to nie trzeba przecież wielkiej wiedzy i wielkich ćwiczeń. I to już umiemy, dlatego ci młodsi, którzy potrafią grać rolę wchodzącego i wychodzącego, to mogą również zagrać rolę nauczyciela tych funkcji. Jakbyśmy jeszcze wrócili tam do początków naszej dzisiejszej opowieści, to doszlibyśmy do tego, że właśnie w rodzinie tak moglibyśmy to odgrywać i wrócić do systemu tak zwanego kastowego, żeby każdy w swojej kaście mógł nauczyć innych i oczywiście, żeby to zaistniało, to trzeba wiedzieć, że są wcielenia. Żeby wiedzieć, że są wcielenia, to trzeba, ci najmłodsi musieliby uwierzyć, a oni wierzyć nie chcą albo wierzą w demony, w demonkrację. No i niestety trochę ciężko tu idzie. No ale to nie dla wszystkich. Stół ma być stołem, a chłopiec chłopcem, prawda? Także zagraj Pinokia, który się przemieni w chłopczyka, a chłopiec w mężczyznę, zacznie czynić rzeczy, a ostatecznie w ojca Shivę. I zatem już naprawdę kończymy. Pa!